Hejka wszystkim, właśnie dzisiaj będziemy grali znów IKEA, bo widzę, że bardzo wam się to spodobało, więc nagram jeszcze jeden filmik, a na razie będę wchodzić. Dobra, właśnie, mam nowe zasady teraz właśnie, że pierwsza zasada. Każdą noc musimy spędzić w innej bazie, a maksymalnie na ilość bazy, że się nocy, to jest tylko jedna noc. I właśnie widzę, że się zrespiłam przy tym. I jeszcze druga zasada. Właśnie nie mogę nic przekładać ani poprawiać, no i dobudowywać w innych bazach. No i akurat jest noc. Co to za głupi pracownik? Szybko. O, jakiś dychnalzer. Biegnę za nim, może doprowadzi mnie do swojej bazy. Nie. Zaraz ginę. Przecież nie mogę zginąć. Szybko lecę. Szybko. Przyciszcie się. Macie demoniczne głosy. Gonią nas oba. No nie. Mam mało HP. Zaraz zginę. No i zginęłam. Pierwsza śmierć akurat na początku. No dobra. Na szczęście mam jeszcze te moje chipsy. Nie, pracownik. Dobra, zjem te chipsy. No nie, no nie mogę. Nie wiem. Co to za głosy? No i pięknie. Jakieś nowe głosy są w tej grze, czy co? Przycisz się. Wow. Słuchajcie, mam drugą śmierć od tego dziwacznego pracownika, który miał jakiś nowy głos chyba w tej grze. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, skąd się wziął ten nowy głos, czy dodaje czy coś. A ja na razie nie będę przedłużać.
Słuchajcie, nie wiem, jak to możliwe, ale już mam trzecią śmierć, no bo akurat zrespiłam się przy jakiejś bazie. Weszłam do niej, a tam ona była już przejęta przez jakiegoś pracownika i on mnie tak nawalał, nawalał i w końcu zginęła, więc już nie przedłużam wam tej nocy. Dobra, słuchajcie, w końcu nastał dzień i nie wiecie, jak mi się nudziło, ale dobra. Zbiorę sobie wodę na początek i cytrynki. No dobra, teraz cytrynki. Dobra, mam już wszystko. Teraz idę szukać jakiejś bazy, żeby w niej spędzić jakąś noc. No bo wtedy sobie żadnej nie przeżyła. W sumie od początku już nie przeżyłam aż trzech. Nie gadajcie, że tu jest znów jedzenie. Jedzenie jest najważniejsze w tej grze. I głównie też baza. Okej, idę szukać jakiejś bazy. Nie gadać, że tu już znów jest jedzenie. Przecież ja tutaj przeżyję. No pewnie. No pewnie, pełno ekwipunek, jak zwykle. No dobra, idę szukać jakiejś bazy. Dobra, słuchajcie, jak szukam i szukam i nic, nic nie widzę. Więc tak. Słuchajcie, chyba widzę tam z daleka jakąś bazę, ale nie wiem, czy to do końca jest baza. Nie no, tutaj nie przetrwam nocy. Ale tu są palety, więc na 100% tutaj ktoś będzie z jakąś bazą. No widocznie to jest jakaś baza. O, jakaś Lenero. O, dobra, tu jest jej baza. Spoko. Tylko gdzie tu jest wejście do jej bazy? Z tej strony? O, hej. Mogę u ciebie tu zamieszkać jedną noc, przyniosłam nam żarcie. Zróbmy jej powitalny przykuc. Powitalny przykuc. Nie, nie wiesz, jak się robi powitalny przykuc. Dobra, nieważne. Zajmę sobie coś. W sumie wypiję. Dobra, jem.
No, co tam Lera 4, 5, 6, 9, 3, 2. Chcesz mi to dać? Nie mogę. Nie mogę. Nie robię bazy. No dobra, czekam tu do nocy. Widzę, że tu ma jakąś kolekcję tych dziwnych siedzących ludków. Ma jakąś tą, tego, tego i jakieś do znajomych chce mnie dać. Dobra, zaakceptuję ją. No okej. Widać, że tu lampę ma. No nie ma tu za bardzo fajnej bazy, ale przetrwa na pewno. Ale tu jest dziur. Szkoda, że nie mogę tego właśnie zabić. No bo nie mogę poprawiać, no to nic. No i najgorzej krwawa, bo jest trochę czerwono. Z tego, co mi się wydaje, tak. Przykro mi, ale ja nie wychodzę. Lera, Lera, ja nie wychodzę, ja nie mogę wyjść. Już. No bo muszę spędzić u ciebie noc. Widzę, że to poprawiałaś. Dobra, dziur tu nie ma, więc jakaś zagwiżdżę. Czemu nie mogę zagwiżdżać? Jakaś Dilla 190 coś tam zapisała. Ale co tam? Słuchajcie, coś dziwnego się puściło na jej telewizorze. W sumie próbowałam coś puścić, ale nie za bardzo to chciałam. Ale dobra, zostawię takie coś. No dobra, żeby wam nie przedłużać tej nocy, no to słuchajcie, chcę jej tu jakąś dziwną figurkę postawić na głowie, na łbie, ale no, nie da rady się. Chyba nie da rady, ale spróbuję jeszcze. Może coś się uda. Nie da rady. Dobra, odstawię jej to na miejsce, żeby nie było, że coś przestawiałam. Okej. Dokładnie i równo. Żeby nic nie podejrzewała. O. No dobra, nudzi mi się ta noc. Akurat przed chwilą się zaczął dzień. Papalera jakaś. Zamknę ci drzwi spokojnie. Nie, nie zamknę, bo nie. Nie chcę. Okej, idę szukać następnej bazy.
Może jakąś znajdę. Widzę, że tu się zaczyna jakaś budowa. Więc może pójdę, ale to już później. No, tu też jest jakaś dziwna baza. Okej, idę tam się jakoś dostać. Tylko pierwsze co muszę drabinką wejść. Mogli tą drabinkę trochę bliżej postawić. Dobra, lecę na samą górę. I tu idę. Widzę, że tu ma jakiegoś nubka. No dobra, tu nikogo nie ma. Ale zostanę tutaj. Więc jeszcze wejście na górę. Ale tu na górze nic ciekawego nie ma. Najwyżej jakaś pufa. I nadal ta lera. Bo jest niedaleko. Dobra. Pozwiedzam sobie w pobliżu, najwyżej tam jeszcze wejdę. Dobra, bierę apteczki. Bierę, bo moje. Bo apteczki są mi potrzebne. No bo często ginę w tej grze. O, jakaś... Coś tam było, jakaś ara, coś tam. Może będzie miała jakąś swoją bazę. Co robisz, Asa? Jakaś... Może... O, tam jest jakaś baza. Schowam się na następną noc. I widzę, że tu z żarcia nie umrę. No bo tu jest pełno. No dobra. Wezmę sobie tak. Ale dobra, fajna jest ta... Aha. Rozumiem, że ty... A tam co jest? Też jakaś baza? Tylko jak tam wejść? Dobra, postawię na razie tę pizzę. I dobuduję drabinkę, żebym tam mogła jakimś cudem wejść. Spróbuję. No wątpię, że mi się uda. O, tam jest jeszcze jakaś drabinka, no to może mi się uda. Co to są za meble? Nie da się tu... O! Udało mi się wejść. Tutaj, ale ja nie chcę tu, ja chcę tam pójść, zobaczyć.
Widać, że tu jest kibel, kanapa i tak. Ale tu najwyraźniej nie przeżyję. Dobra, idę szukać bazy dalej. No bo tu już nie ma za bardzo. Ale tam to było dużo żarcia. O, jakieś bari. Budujesz tu bazę, czy co? Dobra, za nią. Może mnie zaprowadzić do swojej bazy. Dobra, tu... Śledzę ją jak agentka. Żeby mnie nie zauważyła po prostu. Za nią. Zaraz mi się zgubi. Gdzie jest jej nick? Tam jest. Tam jest. Ta brasa czy tam. Za nią. Szybciej. Zaraz mi zginie. Dobra. Jest. Tutaj widzę, że zbudowała swoją jakąś bazę. Dobra, wchodzę. Tylko zapytam, gdzie tu jest wejście. Jak ona tam weszła? Sorry, ale tu wejdę. Ale jak tam wejść na górę? Bari 7. Jak tu wejść na górę? Pytam. No. Wezmę paletę i... Zapomniałam, przecież nie mogę wstawiać. No. Co mi zrobisz? Muszę tu wejść. Nie zagradzaj mi wejścia. Aha, tutaj wchodzisz. Dobra. I tutaj na górę. Okej, rozumiem. Jak tu wejść? Jeszcze jedno piętro? Nie, nie ma. O, tu jest za to coś. Dobra. Fajna baza. Na pewno w niej przetrwam. Jak ty tam włazisz? Chwila, muszę to ogarnąć. O, udało się. Aha, to jest tylko wejście na sufit. Oni szybko włazi do jej bazy. Noc jest. Na szczęście jakąś znalazłam. Dobra. Bari 7. Zostanę tutaj i zrobię... O, apteczkę mi chcesz dać? Dobra. Chętnie, chętnie.
Zapomniałam, mam pełny ekwipunek. Zużyję sobie parę rzeczy. Dzięki za apteczkę. Potrzebna mi będzie. Jeszcze sobie lota zjem. Okej. O, dzięki za więcej żarcia. Wezmę se. Pełny ekwipunek. No to sobie jeszcze coś zeżrę. Woda. Wezmę wodę, no bo jest potrzebna. I to. A nie, nie mogę. Dobra, spokojnie, Aribi 7. Nie, nie, nie wezmę ci wszystkiego. To jeszcze tu miałeś ukryte żarcie. No to. Na pewno ci później coś jeszcze nic nie wezmę już, obiecuję. Przesiedzę tutaj sobie noc, żebym już nic ci nie robiła. No dobra, najwyraźniej ta Ribi Bibi już wyszła z swojej bazy, więc ja ją przejmuję kolejną noc. Idziesz? Czy wracasz? Nie. Halo, zacięłam się. Zacięłam się. O. Widzę, że byłaś na poszukiwaniach jedzenia. Może lepiej nie idź, bo tu już pracownicy się czają. Dobra, nie, nie będę taka, dam ci coś do jedzenia. Chodź tylko na górę. Halo, co się ze mną stało? Dobra. Poczęstuję się. Masz. Nie będę taka. I se zjem. Jedną. Ribi, ribi. Dla ciebie, no. Dla ciebie, masz. Masz. Dzięki, że mnie ugościłaś, więc dajesz mi jedną? Dzięki. Zrobię ci przywitalny przykuc. A, pomocy, pomocy. Dobra, nie wiedziałam, że tak się da w tej grze. I w ogóle nie wiem, co się ze mną stało. 4, ale... O. No dobra. Myślę, że przetrwamy tą noc jakoś miło. Dobra, znów wchodzę na sufit, ale ja to prawie nie umiem na sufit włazić, bo tu jest ciężko.
Barity P7. Tylko nie zgij. No bo już widzę, że wyszłaś do poszukiwania jedzenia. No okej, poczekam, gdy wrócisz. Bo na pewno wrócisz z przegonionym pracownikiem. Ja zostanę tutaj w tej bazie. No dobra, dzień na najgorzej, bo mgła. Dobra, wychodzę z Alibi BB7 bazy i chwila. Nie mogę stąd wyjść. Dobra, przestawię tą paletę. No dobra, szukam innej bazy. Najwyraźniej mnie pracownik zabił, więc bajo.